Apel z okazji siedemdziesiątej szóstej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Szanowni Państwo, witam Państwa wszystkich serdecznie. Witam mieszkańców Wyszanowa, delegacje zakładów pracy, instytucji, organizacji politycznych. Witam również władze naszego miasta, burmistrzów, witam radnych, przedstawicieli starostwa. Witam nasze kochane dzieci, które tutaj co roku zawsze stoją i słuchają tych rocznic. Nie może być tak, że ktoś wchodzi na nasze terytorium i robi to, co chce. Mało to, na posesjach osoby były rozstrzeliwane, bo coś tam nie zrobiły tak, jak trzeba było. Szanowni Państwo, dużo o tym mówić, ja się zaraz wzruszam, jeżeli o tym mówię, bo to przecież siedemdziesiąt sześć lat temu, to nie tak dawno, prawda?
Wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę, Warszawo, Warszawo ma. Tam w getcie głód i nędza i chłód, i gorsza od chłodu, od głodu tęsknota, Warszawo ma.
Wystarczy po prostu wrócić te siedemdziesiąt sześć lat do tyłu i powiedzieć, że za parę godzin zacznie się koszmar. Powiem tak, że po obrazkach dzisiejszych w telewizjach zacytuję modlitwę o wschodzie słońca. Od pogardy chroń nas, Panie, bo od tego zaczynają się wojny.